Dziś jeszcze raz na chwilę wrócimy do tematu RTX 5060 Ti 16 GB i już Wam tłumaczę dlaczego. Jak zapewne wiecie, ta karta ma interfejs PCI Express 5.0, ale razy 8. Także o połowę jest obcięta magistrala. A wiadoma sprawa, że jeżeli ktoś robi testy premierowe, czy to ja, czy też inne osoby, no to robimy to na jak najwydajniejszym sprzęcie, w tym na najnowszych płytach głównych, ze wsparciem właśnie dla PCI Express 5.0. Ale co się stanie, jeżeli taką kartę zakupicie do komputera, który ma wsparcie dla PCI Express 4.0 albo też 3.0? Także jeżeli chcecie się o tym przekonać, to zapraszam na dzisiejszy odcinek. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Zanim przejdziemy do konkretów, to na początek kilka takich podstawowych informacji. Mianowicie zerknijcie, jak wygląda przepustowość poszczególnych generacji PCI Express. I tak w przypadku PCI Express 3.0 przepustowość wynosi 32 GB na sekundę, PCI Express 4.0 podwojona już wartość, bo 64 GB, no i PCI Express 5.0 128 GB na sekundę. No i patrząc na te informacje i biorąc pod uwagę, że w tym przypadku mamy o 8 linii PCI Express mniej, no to możemy się domyślać, że na tych starszych złączach PCI Express będziemy mieli słabszą wydajność. O ile? No o tym za chwilkę się przekonamy. Testy wykonałem na dwóch platformach, mianowicie na AM5 z Ryzenem 7600X, ale ustawionym w tryb Eco Mode, czyli do TDP zbite do 65 W, no bo nie podejrzewam, żeby ktokolwiek do takiej karty graficznej kupował Ryzena 9800 X3D. No po prostu jest to przerost formy nad treścią. Oczywiście na podstawkach AM5 macie natywne wsparcie dla standardu PCI Express 5.0 i 4.0, w zależności od tego, jaką płytę główną macie lub też jaką planujecie zakupić. Natomiast postanowiłem, że wymuszę ten standard 3.0 na płycie, żebyście mieli ogólne pojęcie, jak to wszystko wygląda. No i drugie testy wykonałem na podstawce AM4 z Ryzenem 5600. Tutaj, jak wiadomo, możemy mieć natywne wsparcie dla PCI Express 4.0 lub też na starszych płytach dla standardu 3.0. Także jest to test taki bardziej praktyczny, no bo jeżeli ktoś ma kilkuletniego kompa, powiedzmy właśnie z Ryzenem 5600, na starszej płycie głównej z interfejsem 3.0, no to w tym momencie warto taki materiał obejrzeć, zobaczyć, czy taką kartę z obciętym interfejsem, przypomnę o 8 linii, warto na taką platformę ładować. Testy wykonałem w 10 grach, sorry, w 8 grach w rozdzielczości 1440p, natomiast są to gry bardzo wymagające, no bo chciałem jak najbardziej tutaj obciążyć kartę graficzną, żeby wykazać te różnice w samym interfejsie. Zanim jednak do testu przejdziemy, no to kilka słów na temat tej karty graficznej Aorus RTX 5060 Ti Elite. Także kilka słów na temat tej karty Wam powiem, a w podsumowaniu jeszcze poza samymi wynikami wydajności, które są najistotniejsze w tym przypadku, powiem Wam, jak wygląda kultura pracy tej karty i temperatury, bo to też jest pewnie dla wielu z Was istotne. Oczywiście dla tych, którzy taką kartę chcą zakupić, czy też którzy chcą kupić RTX 5060 Ti. Zacznę od wymiarów i powiem szczerze, że jak na RTX 5060 Ti to karta ma dość pokaźne rozmiary. Jej długość to 328 mm, szerokość 315 i w obudowie zajmie Wam dwa sloty. Chłodzenie to m.in. trzy śmigła o średnicy 100 mm, działające oczywiście w trybie półpasywnym. Mają one podświetlenie RGB w postaci o-ringów. Ich obramówka wykonana jest z dobrej jakości tworzywa. Na boku posiada również podświetlenie, a dokładnie podświetlane logo Aorus. Natomiast warto dodać, że w trybie półpasywnym nie będą podświetlane o-ringi na wentylatorach. Druga część chłodzenia to dwuczęściowy radiator połączony ze sobą pięcioma ciepłowodami, średnica 6 mm, są one niklowane. No i zwróćcie uwagę, że ta druga część tego radiatora jest dłuższa nawet jak samo PCB karty. Na tyle znajduje się aluminiowy backplate w dwóch kolorach, czarnym i szarym. Co też istotne, ma on termopady w miejscach, gdzie zainstalowane są na karcie graficznej pamięci VRAM. Także fajnie, iż nie pełni on tylko i wyłącznie roli estetycznej. Dodatkowe zasilanie karty to kostka 8-pinowa PCI Express umieszczona na końcu PCB. No i karta posiada dwa BIOSy Performance i Silent. Na koniec dodam jeszcze, że producent na tą kartę udziela 4-letniej gwarancji. Tyle wydaje mi się z ważniejszych rzeczy. Gdybyście jednak mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. A teraz jedziemy z konkretami, czyli z wynikami testów. Zaczniemy od testów na podstawce AM5. To, co nas interesuje najbardziej, to wydajność pomiędzy standardami 5.0 i 4.0. I jak widać tutaj różnic praktycznie brak. Po wymuszeniu standardu 3.0 notujemy wprawdzie spadki, ale marginalne. Choć są dwa wyjątki, a mianowicie Hogwarts Legacy i Indiana Jones, gdzie odbiło się to trochę większą czkawką i wydajność spadła odpowiednio o 5 i 7%. Poza tym nie sądzę, żeby ktokolwiek specjalnie wymuszał standard 3.0 na podstawce AM5. Jeżeli chodzi o testy na AM4, to tutaj dodałem na wykresie wydajność Ryzena 7600 i karcie działającej na PCI Express 5.0, żebyście mogli zobaczyć, z jakimi stratami musicie się liczyć. Powiem szczerze, że spodziewałem się większych różnic, zwłaszcza na karcie działającej na PCI Express 3.0, ale tragedii jak widać nie ma. Aczkolwiek są wyjątki i tak w Hogwarts Legacy średni klatkarz jest sporo niższy w obydwu trybach w porównaniu do AM5, ale co ważniejsze, bardzo mocno spadł 1% low. I tu mówimy aż o 30%. Kolejny tytuł to Stalker 2, w tym przypadku o ile średni FPS zbytnio nie ucierpiał, o tyle 1% low już tak i tutaj różnica to 20%. No i jeszcze Indiana Jones, gdzie karta na PCI Express 3.0 kuleje zarówno w średnim, jak i minimalnym klatkarzu.
Podsumowanie zacznę od krótkiego omówienia wyników na platformie AM5. Tutaj nie ma tak naprawdę znaczenia, czy będziecie mieli płytę główną ze wsparciem dla standardu 4.0 czy też 5.0. Te różnice są marginalne, w okolicach 2% średnio. No i tragedii nie ma też przy wymuszonym standardzie PCI Express 3.0, aczkolwiek były dwa wyjątki w postaci Indiana Jones i Hogwarts Legacy, gdzie te różnice były już zauważalne. Aczkolwiek no, nie sądzę, żeby ktokolwiek na siłę wymuszał taki standard na podstawce AM5. Jeżeli chodzi o wyniki na podstawce AM4 z Ryzenem 5600, to teraz zerknijcie na wykres, który porównuje wydajność w trybie 4.0 i 3.0 w porównaniu do wydajności na Ryzenie 7600 w standardzie 5.0. Niby tragedii nie ma, ale trzeba wziąć pod uwagę jednak wyjątki. Tutaj były dwa, a dokładnie Hogwarts Legacy i Stalker 2. Chodzi mi o różnicę w 1% low. Tutaj spadki były ogromne, bo 20 i 30%. Mało tego, tyczy się to nie tylko wtedy, kiedy karta była uruchomiona w standardzie 3.0, ale i również 4.0. Tutaj z pewnością poza samą przepustowością złącza wpływ na to miał sam procesor. Co do samego porównania PCI Express 3.0 i 4.0 na tej podstawce, tutaj wielkich różnic nie ma. Aczkolwiek weźcie pod uwagę to, że te kolejne 2% będziecie w plecy w porównaniu do standardu 4.0. A tak prawdę mówiąc, jeżeli nie zależy Wam na włączaniu ray tracingu w grach, to lepiej kupić RX 9060 XT 16 GB. Takie jest moje zdanie. Ok, tyle jeżeli chodzi o wyniki. Teraz jeszcze kilka słów na temat karty graficznej. Dokładnie chodzi mi o temperatury i kulturę pracy. Zrobiłem oczywiście testy na obydwu BIOSach i teraz tak, jeżeli chodzi o temperaturę na tym BIOSie Performance, to zarówno na rdzeniu GPU, jak i na hotspocie nie było więcej jak 59 stopni Celsjusza. Obroty śmigieł wynosiły około 1370 na minutę, co poskutkowało naprawdę bardzo fajną kulturą pracy w okolicach 37,5 dB z odległości 30 cm. Natomiast po przełączeniu na BIOS Silent temperatury zarówno na hotspocie, jak i na rdzeniu GPU to około 62 stopnie Celsjusza, czyli też bardzo dobry wynik. Na hotspocie wręcz rewelacyjny. Obroty śmigieł to niecałe 1100 na minutę, no i kultura pracy o wiele lepsza, bo okolice 35 dB, także karta jest praktycznie niesłyszalna. I dodam jeszcze, że na wydajności na BIOSie Silent nie stracicie, no bo zegary GPU w booście w obydwu przypadkach wynosiły praktycznie tyle samo, czyli około 2900 MHz. Tyle wydaje mi się, jeżeli chodzi o ten materiał. Linka do karty macie w opisie tego filmu. No i pamiętajcie też, że ten RTX ma 16 GB pamięci VRAM. Gdybyście chcieli, żebym zrobił dla Was testy tej karty, ale z 8 GB, to piszcie w komentarzach, no bo obcięta magistrala plus jeszcze umieszczenie jej w komputerze, który ma powiedzmy wsparcie dla PCI Express 3.0, może poskutkować dużo większymi spadkami. Także dajcie znać w komentarzu, czy takie testy byście chcieli. Ja się dzisiaj z Wami żegnam, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.